Witam was bardzo serdecznie, ludziska. Ja was witam w nowym Let's Playu na naszym kanale. W sumie chyba drugim, bo jedyny na razie Let's Play, jaki prowadzę, to jest Osu. Ale witam was w grze Deity. Gra króciutka, mało znana, na niektórych stronach pokazywana nawet jako darmowa czasami. Chociaż teoretycznie nie powinno tak być. Darmowa jest taka tylko bardzo okrojona wersja, choćby demo takie. A to jest oryginalna gra. Więc możemy chyba przejść od razu do fabuły. Są 4 rozdziały i więc pewnie będą po 4 odcinki, zależy jak będzie mi szło. Ja już trochę próbowałem to nagrywać, ale sprawdzałem, czy wszystko jest dobrze, więc weźmiemy pierwszy rozdział, Inwazja. Na normalu. Chwileczkę się musi załadować. O, inwazja. Jesteśmy oto nad takim naszym demonem. Przybyliśmy razem z innymi demonami opanować może nie ziemię, tylko świat choćby ludzi. Możemy się w ten sposób oto teleportować. To są nasi poprzednicy, czyli tłumaczy nam samouczek, że światło nas zabija. Mamy poziom życia. Możemy się teleportować, ale dusza zapragnie. Nie wiem, czy to ma jakiś ograniczony zasięg tej teleportacji, chyba tak. O, tak będziemy eliminować przeciwników. Gra jest bardziej nastawiona na skradanie się niż na otwartą akcję. Tak przejmujemy światło. O. Opa. O, to jest checkpoint. O, lak. Oczywiście przy checkpoincie. O! Właśnie widzieliście, co nam może spowodować światło. To było światło z tych tarcz od ludzi, także że to ujmę. Porwaliśmy go. O! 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 Czekać! Troszkę to spaliłem. Że tak to ujmę. Hopa!
Trochę oberwaliśmy. Ale życie nam się w miarę szybko regeneruje. Przejmijmy te światełka tu. O, dostaliśmy teraz... A, życie nam się odnawia, okej. O. Teraz dostaliśmy możliwość łańcucha. Musimy trzymać prawe i mamy trzy łańcuchy. Raz, dwa, trzy. Przez takie złote płodniki możemy przeskakiwać. O, checkpoint. O, znowu. Ale możemy też do woli przeciwników zabijać. I przez światła też możemy tak przeskakiwać. O, w ten sposób na przykład raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. Checkpoint. Tutaj nam się ładują te łańcuchy. Światło. Możemy przybliżać i oddalać ekran. Hopa, hop. Muszę zaczekać na łańcuchy. O. Zróbmy to ładnie, żeby było. O. Tak, to już wiemy. Kolejny checkpoint. Dobra, teraz tu. Tu. Nie musimy ich wszystkich zabijać. Możemy tak zrobić. Tu się możemy przenieść. Tych dwóch typków akurat możemy zabić. Teraz to, to i to. Hop, hop, hopa. Do światełka naszego. Już teraz. My to tak, żeby oni nas nie zauważyli za bardzo. Kurde. Tak.
Olejmy go już, tutaj już możemy iść normalnie. Idziemy. Punktujemy się i jakieś takie inne miejsce już przeszliśmy. No i tutaj się kończy chapter. Czekam, aż się mapa wczyta. No niestety trochę to może potrwać w tej grze. O! Forteca. Ale to w następnym odcinku sobie przejdziemy, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie i cześć!